Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie Państwa w Tesco. Przybyliśmy sobie na zakupy, ale oczywiście jeden spierdoks musi nam uniemożliwić kupno w promocji jakichś torebek. A nie, to nie ten sklep.
Ja! Ja! Wybierz mnie! Wybierz mnie! Ja!
Ale nie, idziemy alfabetycznie, mój drogi.
Lecimy alfabetycznie.
O.
Czyli...
Pierwszym uniemożliwicielem jest
No.
Chucken.
Chucken.
Dlaczego Chucken? Ale ja jestem Kermitem.
Rocky, ale masz ładny tyłek.
Na C też. Nie, na K jest Kermit, okej, dobra.
<laughs> O, no.
Nie patrzysz na tyłek.
Dobra, kogut, leć.
Dobra.
Będziesz śmiercią, już.
Kogut.
That ass.
Kogut!
Ech.
<laughs> Jak go zdzielił.
Kogut, leć!
Kogut idziesz na
Gdzie, jak, gdzie mam iść?
No,
śmierć.
Panie prezydencie, nie lubię
Gdzie, co?
jesteś wybrany jako
pana.
No dobra, no.
śmierć, no klipuj się do śmierci.
Masz z liścia.
I, ok, poszedłem.
Ale swoją drogą
Panowie,
Halo!
używamy sprintu czy nie?
No. Ej, popatrzcie, kasjer nas
Nie, bez
Bez
woła, chodźcie, kasjer.
sprintu, bez.
sprintu. Bez sprintu.
Przypominam, bez sprintu mamy 2 zdrowia i tak dalej.
Dobra, no, nie pchajcie mnie tu.
bez sprintu?
Fuck you!
What the fuck?
Jedno życie poszło.
Ale o co chodzi?
Okej. Masz jeszcze jedno życie.
Czarny Death Run! Pułapki! Jedna osoba otwiera pułapki.
Ja.
Musisz
Uwaga,
Ale ja to rozumiem, że
uważać.
uwaga, bo to jest półka, bo to jest jakaś półka chyba.
jedna osoba otwiera pułapki.
To jest zła półka
To jest półka?
Tylko
sklepowa.
Ja.
Wyobraźmy,
Czekam na
Czekaj,
że tam są
was.
poczekaj, poczekaj, poczekaj.
mleka. Nabiał.
Zła półka. Zła półka. Nie wolno.
<laughs>
<laughs>
Nie, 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 nie używaj tego, nie!
Ej, czarny, weź.
Dobra, skorzystam z okazji.
Idź tam.
O! Wow!
O.
Go, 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 go!
Dobry Shrek, dobre ząbki.
Dobre to.
Jak ten Shrek bije, jaką bekę
Jak?
Wow.
mam.
Ej, ale bez sprintu my tu nie przeskoczymy.
No.
Ale to się schowa
Jak to?
Jak?
Ja to dałem radę spokojnie wyskoczyć bez sprintu.
zaraz.
Nie.
Skok i kontrol.
No
No.
Tak? Da radę?
jak nie?
Tak, da.
Ha! A, bo skok jest taki długi, dobra, zapomniałem.
Oj, chyba nie.
Co za gamonie!
Kurde.
Dobra, to czarny ty
A.
Ale nie, czarny!
idziesz do śmierci już.
Śmierć, umierasz!
Ej, umierasz!
Już drugi raz! Idziesz do śmierci pomagać mu.
Jak drugi raz?
Ale to
No przecież wy mnie
Boże,
bez sprintu się nie da
wypchnęliście na to.
ale ty czarny jest...
przeskoczyć.
Ej, Rocky! Co to ma
Ej,
Dobra, to się
znaczyć?
halo, ja umieram na
liczyło, no. O nie, nie chcący.
Co to było?
spawnie, o co chodzi?
To jest nie fair, wy mnie
Ej, czarny.
Rocky, no.
A, czyścimy mapkę.
popchnęliście już na samym początku na to.
No tak.
Ale jak wyciszysz mapkę, to
Dupa.
Dobra, dotąd...
się te wyczyszczą.
Czarny, ty idziesz do śmierci.
Pułapki.
No czarny do śmierci idziesz, tam za ścianę, tutaj za ścianę.
Czarny, idziesz do śmierci.
Won!
Za ścianę, nie tą ścianę!
Sio.
Na drugą ścianę i tutaj pomagasz mu. Chodź tu.
No.
Cześć, czarny.
Tutaj pomagasz Chuckenowi, jak śpiewać pułapki.
Musicie liczyć sobie śmierci. Jeżeli czarny umierasz 2 razy, to idziesz do niego pomagać.
What no!
O, Jezu.
Wow, tu są jakieś gazowniki.
Gamonie to.
Gincie dupy.
Nie. Ja proponuję nie używać slapersów.
Idź do następnej, idź do następnej, idź do następnej.
Be cool.
Nie, tak, jasne.
To po co to wzięliśmy?
Ej!
<laughs>
Ja nie biorę. Ja jestem w chęcach.
Teraz dzielę. Dobra,
No dobra.
Ewentualnie z popcornem.
żartowałem. Dobra, jednak nie.
Co?
O, popcorn może być, tak, jak najbardziej.
Wow!
Popcorn.
Albo z kamerą.
Wow!
Kurde.
O! Jest, dobrze, daliśmy. Co to? O nie, nie podoba mi się to. Z kamerą.
No, chodźcie tu.
Nie włączyłem.
Chodźcie, chodźcie.
Eee!
Co tam jest niby?
No chodźcie. Czekam na was.
O Jezu,
Oje, beczki! Beczki!
Beczki!
Ebecz!
A nie! <laughs>
One skręciły!
Jedno życie. Biją mnie spawn, jeszcze raz. Ej,
No to
No nie,
Rocky.
noclipuj
no właśnie.
No, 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 tak, jasne.
się, no jej.
Nie ma jeszcze raz.
Czemu ten spawn?
Rocky spawn nie bije.
Dobra, ja już drugi raz umarłem to.
O.
No i proszę, no.
Dobra, idziemy.
I tak to
Ja się muszę uleczyć.
No i na noclipie,
działa.
Uleczyć.
chodźcie. Ale możecie już... A dobra, jak chcecie, albo na piekle, albo na noclipie.
To było uruchomione?
Nie podoba... Au!
Tak, to było uruchomione.
O Jezu!
Ej, beczki! Znowu beczki! Ej, what the fuck?
Ej, czemu kolejne?
Myślę, przepraszam.
Cześć koledzy!
Bo beczki mogą być raz jeszcze.
No nie, nie mogą.
Ale fajny ten sklep.
<laughs> No fajny sklep, mi się podoba te cegły, te zabójcze, wszystko.
Mogą być. A wy tak wskakujecie.
Tu nie da się przejść.
Ej, tylko ty bijesz?
Zawsze Death Runy tak samo. Zawsze próbujecie, próbujecie.
Zepsuję, ja to zepsuję,
Odejdź.
Ale jest.
poczekajcie, ja to zepsuję.
Ty to
Zepsuję to,
O, dawaj, spróbuj.
zepsujesz.
zepsuję. Au!
Czy mi się dobrze
Zawsze to
Dobra, ty tam
zdaje, że
samo.
zepsuj.
zostaliśmy tylko...
Aha.
Ha, ha, ha,
To
Co się
ha, ha,
było tyle.
Aha!
Pomocy!
utopi się.
Ej, ja tylko tak trochę...
Pływaj, Szreku, pływaj, pływaj, mój malutki.
<laughs> No i idziesz z nami.
Nie, panie, ale
O Jezus Maria, melon.
Kto to uruchomił?
kuszę to ty zostaw.
Hubert, come on.
Wybuchający melon.
Ej, czy tylko my zostaliśmy, Max?
Tak.
Tak, tylko wy.
Serio, już wszyscy inni stracili?
Wow!
Co wy robicie?
O, matko.
Czemu to niszczycie?
A to ja idę do tej pułapki.
A, dobra, bo to nie zdzieliłem to z liścia i się włączyło.
To wybucha?
Tak, to wybucha.
Nie.
Już nie, bo już to wybuchli.
Aha, dobra.
Ojej, co to jest?
A niech to,
No spoko.
Nie podoba.
szkoda.
To było?
Ej, Hubert!
Przestań.
Co?
Hubert, co ty robisz?
Ej, no come on!
Mamy usprawnienie.
Znaczy nie
<laughs>
Come on!
chcę... Ile masz jeszcze żyć, Max?
Stary, to jest moje.
Przecież widzisz, jak najedziesz na mnie.
Wypad. Do widzenia.
Tam wypadaj.
Ale nie, życiu!
Czekam na was.
A, jedno, to jest moje ostatnie życie.
Gówniany.
Że ja mam dwa.
Tak? Jeszcze masz dwa?
Kurde.
Brawo.
Co?
Hubert!
Brawo.
Hubert!
Hubert, no!
Co ty wyprawiasz?
Brawo, Hubert.
Dobra, dobra, spoko.
To jest po prostu super.
No
No dobra, dobra,
To
nie ma
dobra.
się nazywa wspólne granie.
psucia!
To
Proszę nie psuć.
Tu i tak jest bezpieczne.
jest bardzo po prostu dojrzałe.
Tu i tak jest bezpieczne.
Nie podoba mi się
Proszę nie psuć.
Ja.
ta ławka tutaj.
Kanapa? No
No.
Dobra.
nie psujcie już, Jesus Christ!
Kanapy.
No Jezu.
I macie odpowiedź, dlaczego z wami nie gram.
Nie, nie powtarzajcie idiotyzmu.
Jak?
Przypadkiem prawym
Bardzo proste.
Dawaj.
myszy wcisnąłem i od razu już...
O.
A, świetnie.
<gasps> Max, to teraz ja kolejny.
Dawaj.
Ale poczekaj.
No dawaj, dawaj.
Uuu.
Ale co, ja mam wysiusiać ten ogień, czy co?
Dawaj, chodź. Ogień, to jest to... A, bo ja ognia nie widzę, okej.
Dobra.
<laughs>
A tu jest mokra podłoga, tak ogólnie.
A.
Dobra. Caution, wet floor.
Uwaga, śliska podłoga.
Wet floor.
I...
Czekaj, a może tędy, patrz.
No spróbuj, no.
Skoczę i...
No.
O nie.
Chyba się poślizgnąłeś.
No nie!
Jak cię porwało.
Strasznie
Tak trochę jestem na dole, Max, pomóż mi, jestem na dole.
Okej, to ja może idę tutaj?
Jak jest?
Ale dobra, uznajmy, że kill w konsoli.
O co w tym chodzi?
Killnuj się. Co? Nie.
A, dobra, ja ogarniam o co.
O Jezu, mapa zabija.
Co to jest? Co za jakiś kurna...
To są moje sługi.
Siema.
Czy to są mewy?
To są sowy Admirosa.
To są mewy?
To są jakieś mewy, ej.
<laughs> Sowy.
Sowy Admiros.
No, dzioby mają.
No nie.
O.
Wow.
<laughs>
Teraz jedno z tych przycisków jest poprawne chyba.
Siema ptaszki.
No jedno z tych przejść.
Naciskam jedno i drugie i nic się nie dzieje.
Aha.
Oh no.
Aha, po lewej tu albo po prawej ten. O Jezu, Max.
Wybieraj, wybieraj.
Mamy po jednym z...
Tego nie trzeba po prostu przekopać czy coś?
No, po jednym życiu, wybieraj.
Nie.
Oh.
What?
50 na 5. Nie no, to już jest dobre.
Ha!
No przeskocz, no.
To jest już dobre.
O Jezu, Blastoise!
Inna pułapka, ale to
Bulbasaur!
Blastoise! Chciałem powiedzieć...
Tak, Rocky, Bulbasaur. Blastoise!
Bulbasz żart.
Bulbasaur.
<laughs> Pokémon, czyli wszystkie masz.
Musimy podbić.
Wow, ale zapłon! Jaki diesel, nie?
to nieźle.
Za daleko stałem.
Jak
Jakie diesle, nie? O kurde. Dobra, Rocky, idź.
Co wy tam stoicie? Tam już ogólnie nic nie ma.
Ja zrobiłem dwie pułapki, hello!
Ty, ale ty jesteś psem, ty idziesz zawsze pierwszy.
Hello.
Ale czemu wy tam stoicie na dole? My czekamy nawet na górze.
Dobra, hał, hał.
Łof, łof. O Jezus Maria.
Jednak nie. Co?
O,
Serio?
O nie.
ale się przestraszyłem, nie?
<laughs>
Być może tak to działa, dobra, nieważne.
Maksiu!
Oh shit!
Może chcecie ten
Ho, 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 ho.
Co?
ekskluzywny rower kupić?
I was once a, now I'm full grown lesbian.
Czy ja dalej jestem w Tesco?
What the fuck?
Co?
Co? To jest napisane?
I was once a tomboy, now I'm a full grown lesbian.
Co tu pisze?
O Boże.
<laughs> Ej, spadaj stąd!
Siema.
<laughs> I to by się...
Czarny Shrek przyszedł.
Jedź!
A! Jezus Maria!
<laughs> Jaki jumpscare.
Dawajcie, slapersami się strolujcie.
A!
O!
Nara.
Co to było?
<laughs>
Nikt nie przeszedł.
Myślałem, że z
Dziękuję
Pięknie
rowerami.
bardzo.
porobił.
Dziękuję.
Oj, koniec.
Porobi.
Kto teraz? Kto teraz?
No.
Koniec rundy. Na spawna wszyscy.
Ty teraz czarny.
Restartuj. No teraz czarny, tak jest.
Czarny, idziesz na tego.
Na śmierć.
Na co?
Tak, restartujemy.
A ja się muszę kilnąć.
Halo,
Ja.
Idziesz na początek
ja jestem.
Wyciął.
mapy i za ścianę na przyciski.
Yep.
Tak, tak. Tak to działa.
Zrespcie się wszyscy.
Mów, kiedy ready będziesz.
Full zdrowia.
Muszę co chwilę patrzeć, czy mi kamerka nie laguje.
Ale czy wszyscy są tutaj? Zaraz, bo nie ma kogoś.
Czekaj.
Kogoś nie ma.
Robucha jeszcze.
Robuch.
Robuch kilka.
Jestem.
Czarny? Idź do jako śmierć.
Czarny to śmierć.
Czarny, tam za ścianą, tam za
Tak, tak, tak.
Rocky, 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 chodź
ścianą.
Już jestem.
tu.
Na lewo chyba.
Zaraz, od
Rocky, chodź tu.
Chyba na
Co
której strony to się
lewo.
ty chcesz?
szło? O tu.
Odwróć się, odwróć się.
No.
<laughs>
Ale!
<laughs> Kasjer nas zaprasza.
Dobra, ja idę.
Siema, kasjer.
Dzień dobry.
Czekajcie chwilę.
No co?
No właśnie. Poczekajcie chwilę.
No dobra, poczekam. Poczekam.
Co się stało? No?
Nie, spoko.
Źli kasjerzy.
No mów do nas.
No, no. Nawet wam powiedziałem, co macie
Fuck you, fuck you.
Ha!
Aha.
zrobić.
Ja.
Brawo.
Ja.
Ałano! Który mnie tu?
To niezłe.
To nie ja mam chęci.
Który mnie tu slapa?
Ale...
Dobra, czeka na was.
Dobra, Shrek, czekaj, dajmy mu szansę. Ty, kasjerowi zawalę krzesło.
<laughs> Ała. Zawal mu krzesło, tak jest.
Dawaj, kradniemy krzesło.
Tak.
Idziemy na krzesłach.
Boom. Wow! Oj, zobacz na krzesło!
Ładny to był.
Ty.
Wow!
<laughs> Krzesło go zabiło.
<laughs> Gratuluję.
To było
Gratuluję.
A, mapa.
dobre, to było dobre.
Zabiło go krzesło, nie?
No, co to było?
To było dobre.
Sam chciałeś wziąć to krzesło.
Krzesło mnie zabiło.
Ała, no Rocky, nie!
Co?
<laughs> No cóż, tak więc macie już po jednym życiu.
Krzesłem go.
Przepraszam, to się nie liczy.
Zabieraj to, jak się nie...
Ej, myślałem, że to nie zabija.
Co się nie liczy?
A co się nie liczy?
Liczy się.
Wszystko się liczy.
No.
Jak poleciał.
Wiesz co się...
No, nie pchajcie.
Kurde!
O, żelazka już się zrobiły, dobra.
To jest głupie tutaj, te żelazka.
Fajne są.
Bez sensu.
A, czyli tylko początek ma... To nie... Ja.
O, uwaga!
Chucken.
Ruszaj się!
Okej.
Wow.
Wow.
O!
Kurde.
Tam Coś się tego?
Dobrze jesteście.
Coś się unzipuje, czy nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja nie wiem, co się z tym dzieje.
O!
Puje.
Wow.
Wow!
Ej, beczki,
Nie blokujcie tu, nie blokujcie tu.
Wow, żem prawie w to
uważajcie.
Nie blokujcie tu, bo jak tu pójdą
wleciał.
Ej, uważajcie tu, uważajcie, no beczki, no.
beczki, to koniec. To uciekamy.
No nie, nie, nie,
Zapraszam wszystkich na górę.
nie.
Roki idziesz
Zapraszam, zapraszam.
Ale wiecie, że wy wszyscy padniecie, bo będziecie mnie tak slapować.
Kurde, jakiś klub slapersów.
<laughs>
<laughs>
La, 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 la.
Au!
Dobra, żartowałem.
O!
O.
Uciekajcie!
Nie
Nie, nie, nie.
A!
ma takiego żartowania,
Co to miało
Wow.
chłopaki.
Hubert
znaczyć?
Więc
zginął, Hubert
Ale się
już już.
zginął.
wyłożył.
Jak się przewróci.
Ja mam... Dobra, to już nie mam żyć w ogóle.
Tak nie
No to won.
A.
masz.
Won do śmierci.
Zapraszam do siebie.
No cześć, czarny.
Ej.
Won do śmierci, siema.
Ej.
Idziesz do następnej.
Chucken.
Fuck.
Dobra.
A da się tutaj?
Zapraszam, zapraszam wszystkich. Nie ma pojedynczo, nie da się.
Kurde, nie.
<laughs>
Zapraszam, nie bójcie się, chodźcie, chodźcie.
To jak tu dopiero wtedy, kiedy na mniej więcej w połowie, nie?
Dobrze.
No panowie, panowie, proszę się tutaj ustawiać w
Tak? Co?
Poczekajcie.
kolejce. Zapraszam, zapraszam.
Poczekajcie, zrobię go. Patrzcie.
O!
Chucken. Kurna, przestań klepać mnie po dupie.
<laughs>
To znaczy, Chucken, że lubisz klepać po dupie wszystkich.
Jak tam, jak się próbują.
Nie.
A masz.
No nie, proszę mnie nie pchać.
Nie wierzę.
Dobra, czekajcie, moment, stój, stop, stop, rozejm, rozejm, stop. Uwaga.
No.
<laughs> Rozejm!
Jak go zdzielił.
Je. Jest, dobrze!
Ej, poczekaj.
Co
<laughs>
Robuch,
Dobrze.
to miało być?
poczekaj, kucnij, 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 Robuch. Kucnij, panie prezydencie, no, no.
Smack that ass.
Dobra.
Wow!
Ej, Czarny, co ty tu robisz?
A nie, nie mogę tam.
<laughs> Czarny.
Czarny, co ty robisz?
Dobra, chodźmy.
Jestem duchem wkurwienia.
<laughs> Aha.
A teraz idź tam palić
Panie duchu,
Grrr.
fajkę.
przesuń się.
Ale co to robi?
Grrr.
To wybucha.
Nie pytaj.
Dobra, pozwalam
What the...
Co jeszcze raz?
wyjść.
Co to się stało?
No!
Wyjdźcie,
No i pięknie.
Coś ty narobił?
Ej, no
wyjdźcie, wyjdźcie.
I o to właśnie chodziło.
nie ma, co to było?
Nie ma
Drugi
Bardzo mądrze,
tak.
raz się aktywowało.
Hubert.
Nie, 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 Max, możesz,
Max, wyjdź na V.
Czemu?
Max, bo to było nie fair, to
Nie ma tak.
A czemu?
Bo to było aktywowane
było nie fair.
Co było nie fair?
powtórnie.
Czemu odpaliłeś dwa razy?
A, no właśnie.
Nie ma odpalania dwa razy, jest tylko po razie.
No.
Nie
Tak nie wolno.
<laughs>
Ej,
można odpalić dwa razy?
Mogliście wyjść, dobra. Ej, ale to jest tak trochę, uważajcie, bo
To co to za Death Run?
Co to robi?
tu...
to wybucha.
Czyż to wybucha mocno?
To wybucha.
Wydaje mi się, że ten napis Danger Explosive wcale nie znaczy, że jest wybuchowy.
No śmierć, idź robić.
Panie, odsuń się pan. <laughs> Jak wyleciał.
Au.
Co to miało znaczyć? No nie wiem.
No i właśnie przez to przegrałeś, panie śmierć.
Dałem radę.
Kurde, Roki, przesuń się.
Dałem radę.
O!
Dałem radę.
A to drugie?
Banan
Też wybucha.
Rozwalił melona.
jest gorszy. Banan jest o wiele gorszy. Uwierzcie mi. Banan jest mega gorszy.
O, nie wiem.
Wiem, ja się...
A, dobrze.
Dobra! Tak jest.
Myślałem, że mega gorszy znaczy tak naprawdę mega, mega gorszy.
Dobre. Co tu jest?
Ach, banany.
Slap.
O,
No!
Slap.
jakiś gaz.
Jak?
Slap, slap.
A może pod tym da się przejść?
Kurde.
Nie da się.
No nie no, skończy się chyba. No.
No, Chucken, ja cię nie klepię po
Slap, slap.
Co to w ogóle robi? Bo ja nie widziałem tego z tą kanapą.
dupie, po kuperku.
Slap, slap.
Chodźcie, chodźcie.
Slap, slap.
Co, ta kanapa pożera, czy co?
Pali się.
Nie wiem.
Tak.
Tak.
Pali się.
Pali się.
Ale ja to zrobię.
Zrób to.
To jak ona ma rozpóźniony zapłon.
Ale grill.
Uuu, zrobił to. Ale Max, ty widzisz ogień czy nie?
Nie.
Ogień jest!
A, ja nie widzę ognia, zapomniałem.
A, jest szkło, dobra, szkło.
Dobra.
Ty masz najfajniejszą pułapkę teraz.
Gotujące. Jej, ej, ja chcę go wziąć. Mogę go wziąć? Nie, mogę w nim być.
Kurde.
<laughs> Czy jestem w nim?
Idź, Max. Idź ode mnie.
No leć no!
O!
Nie.
No leć do przodu, no.
O, Max, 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 chodźcie, czekaj.
<laughs> Nie.
<laughs> A to nie tak!
Rocky. <laughs>
To przodem musisz robić. O. To jest, albo tak o.
<laughs>
Co wy wyprawiacie? O!
O Jezu!
Nie, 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 nie.
Panie prezydencie, ty sprośna świnio.
Don't.
Próbowałem, nie wyszło.
Don't.
A masz.
Prośna świnia.
Mokra podłoga, ja już teraz zginąłem.
Zwiedziałem Chucken.
No.
Dobra. 3, 4, start! 3, 4, start!
Dobra, ja idę.
No.
<laughs>
No to teraz, dawaj, Rocky.
To idź.
No idź.
Hubert, serio.
Tak to rozbijam szybę.
Nie!
Może w końcu się przekopię.
Czy tylko ja jestem normalny i nie popycham wszystkich?
<laughs> Nie.
To Chucken slapuje cały czas.
No właśnie.
No
Ja!
<laughs>
ty, Kermit the gówno. Idź mi stąd.
Idź sobie.
Kermit, te gówno, to mi pojechałeś teraz.
Proszę mnie zostawić.
<laughs>
Jadę mi te gówno.
Ej, przejdziemy tu w końcu, czy nie?
No to przechodź.
O! No dobra.
No.
Nie, nie przejdziesz.
Wow, wreszcie.
Brawo, Rocky.
Ile tu trzeba czekać?
Musiałem się poświęcić.
Teraz uklęknijcie przed moimi sowami Admirosa.
Śliska podłoga, uwaga.
Cium.
Sowy Admirosa.
Proszę mnie nie pchać.
Cium.
Kurczaki są lepsze.
O, już są?
Ha, ha, ha.
O.
Co za człowiek, jak one działają w ogóle z opóźnieniem.
<laughs>
Nie wiem, czy on robi ta pułapka do
Kurczaki górą.
Siema.
następnej. Ja się tam...
Lewe czy...
Wow, co to jest?
Ta muzyka.
Co jest?
Woo!
O!
Woo!
O nie, to jest copyrighted.
Jezu, nie ta komenda! Boże, chciałem act dance!
<laughs> A, Rocky zginął.
<laughs> Stop sound.
Aaaa!
<laughs>
Koniec żyć.
No nie, nie, nie.
Dobra, Admiros dla nas.
Ale to była ta sama pułapka?
Tak.
To jest, zablokowany jestem.
Na czym zginąłeś, Max?
O!
Nie wiem. Teraz pytanie. Jak wyłączyć tą muzykę?
Jak to wyłączyć?
Czarny ekran, czarny ekran. To jest śmieszny czarny ekran, ja widzę, że to nie jest czarny ekran.
Rocky, wyłącz muzykę.
Rocky, proszę wyłączyć.
Wpiszę sobie w konsoli stop sound, u mnie to zadziałało.
Tak, stop sound.
Ok, jest, pięknie.
Okej.
Panie prezydencie, czy mógłbyś pójść pan po
Okay.
No.
prawicy, wiesz, republikan.
Nie działa mi stop sound, kurde.
Panie republikanie.
Don't.
Au!
Sam do mnie strzeliłeś.
Nie strzeliłem do ciebie.
Znaczy nie strzeliłeś, tylko walnąłeś złoma.
Panie republikanie!
Jak jest ta komenda na wyłączenie tego?
Teraz umrzesz od slepa.
No stop sound.
Dobra, niechcący.
No ej!
Ale nie działa. Nie działa mi.
Nie włączacie, ale razem.
Czy tak wpisujesz razem?
Lucky.
A razem, dobra.
No nie włączajcie tego.
Kto włącza?
Kto to w ogóle włączył? Ja cię kręcę.
No już nie.
Nie wiem, skąd się to włącza, ale...
Idź panie republikaninie, idź pan po prawicy Pana Boga.
Dobrze. O.
Dawajcie.
Tak jest.
O.
Tylko prawica.
Prawidłowa strona.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Prawidłowa strona. To jest Blastoise.
Czemu czarny się nie rusza?
Czarny.
Aha.
Uuu.
Toy Zone.
Ty stoisz, co może tego złego stać?
Srać poszedł.
Czarnego nie ma.
Poszedł do sklepu
Jesteście we dwóch
Jak
na szybko
przynajmniej.
O.
kupić.
wyłączyć tą muzykę?
Już jesteś.
No stop sound w konsoli, stop sound.
Błagam. Nie działa mi konsola.
Raz.
Czemu? No pod tyldą.
Shift tylda.
A z kontrolem.
Albo shift. Ha, ale go
Jest!
Au, au, nie, come on.
złapał! Ale go złapał!
Byłem tak blisko.
O,
Pięknie.
Jeszcze jedno życie.
Dobrze.
Tu ogólnie Max, to ci się tej miejsce w
hehe. Zawsze
Wiem,
połowie jest
Pokemony łapią.
wiem,
obok siebie robi, nie?
To Pokemon ciebie złapał.
wiem, wiem, wiem.
He.
Chłe.
Jeszcze jedno życie mi zostało.
Dobra.
Fuck!
A.
Zrobili mnie.
Ja to zrobiłem.
Dobrze.
O Jezu, czarny.
Zrobili mnie.
Czy ty z łaski swojej możesz się nie pojawiać?
<laughs> Ja tu nie chcę stać, ja tu nie chcę stać, ja tu nie chcę stać.
O, uwaga na to.
Ale panie są ładne.
Ja idę po te panie, panie.
Panie.
O, jakie rowery na promocji, może chcecie skorzystać.
Au.
O! <laughs> Nara, wychodzimy.
Ukradli nam rower.
No!
O nie, gdzie jest mój rower?
Proszę oddać rower, to odpuszczę was wolno.
Idę po drugi. Kurde.
Ej, Max!
Kurde, co się dzieje?
Proszę oddać rower, to puszczę was wolno.
Stop it!
<laughs> Stop it wrong.
Stop it. Stop it.
Stop it!
Raz.
O!
O!
O jest!
<laughs>
O nie!
Oh
Ładnie.
A to do końca poleciało!
yeah!
No.
Tak, zaleci do końca.
Robuch, czy ty ile masz jeszcze zdrowia?
Ale ja mam życie.
Fuck.
Ej, kurde, ale mnie ten gaz do 50 obił.
To chodź do mnie. No to szybko, szybko.
Ale wygraliście, wiecie.
Dobrze, dobrze.
Ale ja jeszcze gram.
Ale wygraliście już.
No już wygrałeś.
A co tu robi headcrab?
Musisz teraz uciec przed headcrabem.
No dawaj, naciśnij, no naciśnij guzik, no.
Czekaj.
Lewy przycisk.
Slapersy.
Co to robi lewy przycisk?
No naciśnij guzik, no, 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 no.
O ty. Nacisnąłem, co jest?
No i co?
Wow!
O, Robuch, siema, siema.
Siema. Co to jest?
Co musimy tu zrobić?
Czy idę do was na momencik? Aha, siema.
Nie, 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 idźcie do siebie.
To może powinniśmy do drugiej strony przejść, bo to powinno gdzieś nad rana.
Co, gdzie?
A gdzie wy jesteście?
Chodź, Max, idziemy.
No, no puść mnie, no!
Chodźcie tutaj.
Przetransportowałeś mnie. No puść mnie.
Aha, to fajna
Gdzie mamy iść?
Nie, nie, czarny ty do nas, ty do nas, czarny.
nagroda za przejście.
No idę.
Gdzie?
Może nas powinno...
Może jakaś bitwa na
A.
No właśnie w tym miejscu, widzisz?
O Jezu.
piscy?
Tutaj stoimy. Czarny do nas, chodź.
No, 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 no.
Ty czekaj, bo...
Co się jakoś bije te
Coś
Chucken, ty idź za
szkła?
mi tu...
szybę.
O.
Chucken, ty idź za szybę.
Ale jak wyłączyć tą szybę?
Chucken. Chucken.
Ta?
Hucken! O, dobra.
Czego?
What the fuck?
Okej.
Za wojna!
O, Dani!
A nie, no zaraz!
Nie, no halo!
Das wojna, jest!
No nie miałem łoma!
Wygraliśmy.
Ty, kto wygra, kto wygra, kto wygra?
Właśnie.
Ej, no come on!
I tak byliśmy w jednej drużynie.
Come.
Oszukista.
Kto teraz?
Właśnie, kto teraz?
Reset.
Kto teraz?
C, D, E, F, G, H. Hubert.
Fuck.
Hajak Hubert Lożka.
No.
Ale ktoś już tam poszedł chyba, nie wiem, kto to był, ale ktoś już tam poszedł sobie.
Ja się zabiję.
No to kto teraz?
<laughs>
Znaczy ktoś poszedł sobie...
Leć Hubert Kokoszka.
Ja zaraz będę musiał
Kogo nie ma z nami?
Ej, kto jest z nami?
kończyć.
Dawajcie, to jest...
Czarny, gdzie jest czarny? O, tutaj, dobra.
Już jest po 22, ludzie.
No jest, tak.
Okej.
Idziemy.
To cześć.
Let's get it started.
To co jest?
Oj, co?
Ała, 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 bije, bije, bije.
Mapa jest. O Jezu! Dobra.
Czemu mnie coś bije?
Tu nie można przejść, naprawdę?
Nie wolno tak.
Serio?
No nie, tędy nie, bo tu kasjerzy stoją, dobrzy płatni.
Musicie... Proszę nie
No właśnie.
To kto teraz stoi na śmierci?
bić moich...
Ej, no.
Wow!
<laughs>
Oj.
Znowu, serio.
Ja nie mogę, dobra.
Ups.
Naprawdę tak śmieszne, haha.
To już jedna śmierć zaliczona.
O.
Tak bardzo zabawni.
Gadimy.
Jesteśmy tak śmieszni.
Wiem.
Tak zabawni.
Dlatego to robimy. A!
Czarny, sam sobie zasłużyłeś, tak?
Au!
Jesteśmy tacy super.
O nie! No come on!
Czarny do mnie?
Coście zrobili?
I co jest? Czemu umarłem?
Krzesło cię!
Robert też.
Oh no.
Jesteśmy tacy śmieszni.
Krzesło cię!
No halo!
Ej, ale wy...
Puśćcie mnie!
Ej! No
Puśćcie mnie!
To się nie liczy, no.
czarny!
Kto mnie z krzesła zabił?
Co?
Czarny! Co ty odwalasz?
Puśćcie mnie!
No wy...
Ale co?
No czarny.
Puśćcie mnie!
Jezu, czarny ogar.
Czarny.
Masz z liścia za karę.
O! O!
Kurna!
Zliczcie za karę.
Nie ma tak.
Kick czarny.
O, jak przykro.
<laughs>
Uuu.
No nie ma tak!
King Czar.
Kiknął czarnego, to nie mogę.
Jak przykro.
Kiknął czarnego.
O nie.
Wbijaj ogar!
O nie.
A!
Zostałem
O, ale to
Ja.
O kurde.
kliknięty.
Ale to zrobi... Ej, no what the...
Ej, tu są wiatraki!
To już koniec.
Ej, faktycznie.
Max, czemu nie zginąłeś?
To już koniec tej przygody z
Bo nie.
O Jezu.
ekipą.
Tam się na dole dopiero umiera po czasie.
Max, idziesz do nas. Max, do nas idziesz.
Nie, nieprawda. Nie, nieprawda, nieprawda.
Max.
Już nigdy więcej.
Co? Chucken!
Max i Robert do nas.
Chucken!
Jak mogłeś?
O nie.
A Robert też zginąłeś dwa razy.
Ale od
Robert?
Zostałem kliknięty.
krzesła, bo mnie Rocky rzucił.
Robert, to jest
Robert!
Jak mi przykro.
Robuch.
Robert, zginąłeś już.
Dawaj. Max, wracaj!
No Robert to też, no Robuch.
No nie, no ja już zginąłem.
No, aha, dwa razy.
To
Tak.
Robuch.
żegnajcie wszyscy.
Ej, zostaw mnie.
Robuch.
Pa.
Nie.
No co?
Chodź do nas, ty zginąłeś dwa razy.
Robuch. No Robuch, ogar!
No kurde, bo z krzesła zginąłem, nie od pułapki.
Chucken, przestań używać tego gówna.
Wiesz.
<laughs>
Ja wtedy też zginąłem od krzesła, no i jak...
Chodźcie. Ja mam dwa życia jeszcze.
No dobra, niech będzie.
Ja mam jedno. Nie, nadal dwa, jeszcze dwa, nadal dwa.
Już jedno, dobra. Czy wszyscy naprawdę już zginęli?
Nie, ja jeszcze chyba mam nadal dwa,
Prawie.
A ty Max? A ty Max dwa.
Ja już jestem śmiercią, no.
Dobra. Czekaj, współpracujmy, bo inaczej będziemy szybko ginąć.
Masz zeza.
Co mam?
<laughs> To nie za współpraca. Zacznijmy współpracę od tego, że masz zeza.
<laughs>
No serio, nie masz zeza, pokaż się, pokaż się tu.
Robuch jak...
Masz zeza.
Robuch ich ta wiedza.
Serio?
Tak.
Donald Trump was straszy.
A jednak.
Ale to zrobił.
To teraz Rodney.
Kurde.
Jezu Chryste.
Dawaj go tam tymi kartonami.
To teraz ty, twoja kolej.
Fuck.
Uff.
Fuck you.
No dobra.
I'm so lucky, lucky.
Dobra, to ja idę do tej muzyczki, znaczy do tej muzyczki, do tej akwarium.
Zdradza im się jesteś, tak?
Fiu.
Spierdalamy.
2 godziny live'a, no już są 2 godziny live'a.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czemu nacisnąłeś guzik, Robu?
Siu.
A w sumie to, wiesz co, nie wiem, o co chodziło, bo ja nic nie klikałem.
No jak no?
Ops. No
<laughs>
Teraz kliknąłem!
czemu drugi raz nie ma?
To się nie liczyło, nie, to się nie
Jest,
Nie, to się nie liczyło.
liczyło.
dobrze.
No to wracajcie.
Jak to?
To się nie liczyło.
Ale w sumie to ja wcześniej nie kliknąłem, więc nie wiem, co się
To się nie liczyło, bo to było wtórne.
Nie kłam.
stało.
Nie kłam.
Ops.
Nie, no serio. Stałem tylko przy tym.
Nie, dobra, mają obaj po dwa życia, tak? Nadal.
Ty. Nie, już jedno.
Tak. Nie kłam.
A nie, dwa, dwa, sorry, faktycznie, bo ja ani razu.
Ej, ja tego też nie kliknąłem, o co
Uuu.
No
chodziło?
No widzisz?
co się dzieje tutaj?
Poczekaj, weź to resetuj.
Nie, nie, Roki.
Co?
Poczekaj, weź to resetujcie, bo to się samo kliknęło, ja nic nie klikałem, obiecuję, naprawdę.
Jak to?
Ale można jeszcze raz kliknąć.
On kłamie! Naciskał, widziałem jak naciskał.
Aha.
<laughs> Widziałeś rękę.
Widziałem. O, what the fuck, coś ty tu narysował?
<laughs>
<laughs>
To chyba Robert wcisnął.
Ej, oślepmy ich, dawaj czekam swojego spraya tam dalej.
Mówię ci, przecież ja wcześniej też nie klikałem u siebie. Samo się aktywowało.
O,
Uuu.
Dla bezpieczeństwa umrzyj.
oni nie będą widzieć.
Uuu.
<laughs>
You shall not pass!
Uuu.
<laughs> Ale wy wiecie, że jak tu klikniemy, chociaż wejdziemy na tą płytkę, to już nas teleportuje.
No. Uuu. Uuu.
No dlatego ja dopiero kliknę, kiedy będziesz przy połowie.
Uuu. <laughs>
Mhm.
No nie.
A, Hubert.
Ja pierdolę, ale ładnie.
Teraz idźcie, idźcie, teraz już.
Przykro mi, Max, nic nie zobaczysz.
No ty chamie, no.
Ty, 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 ty.
Max ogólnie nic nie widzi, bo jest cały
No.
<laughs>
zesprejowany.
<laughs>
Pięknie, no brawo.
Nigdy nie przejdę w spokoju.
Bum, dostał.
Ło!
Kurde.
Nieźle zarobił. Mój banan.
To mój banan.
<laughs> Mój banan.
Co kuźwa?
Mój banan.
To ja to jestem tym negusem.
Dobra.
Aha. Idźcie dalej.
<laughs> Nie aktywował banana, no nie mogę.
No przepuścił was po prostu.
Brawo.
No, to było coś niemożliwego, przecież go trafiłem.
O ty.
O nie.
O ty.
Zły banan.
No.
<laughs> Rozwalił banan.
To rozwalił banana, no nie mogę.
Zły banan. Mm.
No chodźcie, co się boicie?
Można?
No Roki.
Kurde.
<laughs>
No nie, no Trumpuś.
Trumpuś.
Trump.
Coś wam nie idzie.
Cicho bądź.
Coś wam nie idzie.
Halo, panie Shreku.
Jej, bo chodźmy się połóżmy do... Dobra, ja idę też.
Hihi.
Ładnie to zrobił.
Czarny Shrek.
Co ja zrobiłem
<laughs>
Ale się gorąco
najlepszego?
To było piękne.
zrobiło.
Nie, kurczę.
To było piękne, to było piękne.
Pierwszy raz idę do was, lol.
Yeah. Yeah.
Czemu mi usunąłeś komentarzem?
Oh yeah.
Pewnie moderator ci usunął
Nie, masz jeszcze jedno
Siema.
albo Nightbot.
życie. Masz chyba jeszcze jedno życie.
Nie, nieprawda.
A, przepraszam, miałem dwa, no tak. O Jezu, ale ze mnie idioten.
Trochę tak.
Ból, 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 ból. Ej, czekajcie, czekajcie, stójcie, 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 stójcie.
Wychodzi...
Czekaj, nie rób nic.
Co ty robisz?
Aaaa! <laughs> Serio.
Lol.
Tak właśnie wygląda. Yeah.
To...
Ogólnie to nikt nie stoi przy przycisku, nie? Ej,
<laughs>
Zostaw mnie! Nie.
może ktoś stanie przy przycisku, tak być może.
Au.
Co wy na to?
Ej, stańcie przy przycisku, co?
No właśnie.
Nikt mi... Super, nie? Ja nie stoję, nie, ja idę dalej.
Panie prezydencie, nie głosowałem na pana.
O ty, za karę zginiesz.
Ej, no nadal, naprawdę to nadal wolne? Ej, jak on to zrobił?
O, jest czerwone. Już puściliście, puściliście, jest.
Kto to nacisnął, przyznać się.
Dobra, idziemy.
Jest. Fiu.
Teraz moja kolej.
Ładnie.
Uff.
Dobra, to też ma.
Fuck!
<laughs>
<laughs>
Kurde.
Nieźle.
<laughs>
Ptaszki ćwierkają.
Prawą stronę.
Dobra.
No jak to działa?
Nie wiem, jak to działa.
Okej.
To jest popsute akurat chyba.
<laughs>
Nie wiem, jak to działa, ale działa.
To teraz twoja kolej. Blastoise.
Kurde, chciałem skoczyć.
Toizone.
Chciałem skoczyć.
Blastoise. Pompa.
Coś mówiłeś?
Aha, to idę na następną pułapeczkę. To idę na rowery.
Ojej, przepraszam.
Został jeden.
Ja rezerwuję sobie rowery.
Oficjalnie jestem w drużynie przegranych.
Rowery?
Został jeden.
Drużyna przegrywów.
<laughs> Już na przerwy, przegrywów.
<laughs>
Kurde, ale miał robił.
Kurde.
Ej, dajcie mi ten przycisk, ja jeszcze nie włączałem.
Nie próbuj. Idź sobie, idź sobie.
<laughs> Dobra, no.
Albo dobra,
Idź
Ej, no ja
próbujcie wy.
sobie.
rezerwowałem, halo, trzeba było rezerwować wcześniej, halo.
No, rezerwacje były.
Ale szkoda, że nie przewidziałem tego, że umrę.
Widzisz? Trzeba było przewidzieć to, że umrzesz.
Boink.
Ej, czekaj, no ale ty masz jeszcze dwa życia?
Ta.
To jakby nie patrzysz, można nawet tutaj zginąć i tak to ci się nic ten, nie?
O.
No właśnie.
No, to prawda.
O kurde.
Tam się nawet jeszcze...
I lewego nie wybieraj. Jak coś.
No nie wybieraj lewego, weź tam, weźmy może coś środkowy, co? Chodźmy wszyscy na środkowy.
<laughs>
Wow!
Au!
<laughs>
Gdzie to jest ten środkowy?
Kto bierze środkowy?
Wow, Nameson.
Ej, ja nie wiem, gdzie iść, nie? Czekajcie. Tu.
Gdzie jesteście?
O, what the fuck?
Tu. Tu.
Ciśnij się w przycisk.
To na tory mnie wzięło. Z Hubertem.
Wow! Co jest?
Cześć.
O, cześć.
Bagietki zjem.
O, czemu my ich palimy?
Idziesz tam. Idziesz tam. Już.
Max,
A, to ja będę palony,
Idźmy tam.
jesteś w
dobra. No to trudno.
Max, idź do nas.
tej drużynie.
O nie!
<laughs> What the fuck?
O
Pociąg!
O nie!
Jezu, nie! <laughs>
Ja nie widziałem pociągu nawet.
Jej, wygrałem.
Ale bzdura.
No widzisz.
Ale bzdura.
Co za zły pociąg.
Ty.
Ale bzdura. To kto wygrał?
To nie super. To co, koniec tego odcinka, co?
To
A.
Te, bo ja już będę muszę kończyć.
teraz Robuch.
Dobra, to już tak koniec.
A nie, koniec.
Już za dużo czasu. No.
Ja już muszę kończyć.
Dobra.
No.
Dobra.
Dobra. To dziękujemy bardzo.
Okej.
Do widzenia.
No,
Nara!
Pa,
cześć.
Jej!
pa!